Wielka wymiana na linii Barca-Juve. Kto jest ile wart? Witam serdecznie na kanale Piłkarzyki. Jest środa, godzina 16. Czas zabrać się za informacje transferowe. Zanim jednak do nich przejdziemy, oczywiście zachęcam do odwiedzenia wszystkich linków w opisie, do wspierania naszego projektu oraz do subskrypcji. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcielibyście, to polecam kliknąć taki mały guziczek. Rozpoczniemy sobie dzisiejszy odcinek od transferów potwierdzonych, czyli takich, co do których raczej już wątpliwości nie powinno być. Thomas Meunier podpisał podobno, według niemieckich źródeł, czteroletnią umowę. Te informacje są powielane przez różne portale, które również na temat Belga się wypowiadają. Jeżeli chodzi o ocenę tego transferu, to trzeba przyznać, że tutaj po raz kolejny wycenić należy <laughs> komitet transferowy Borussii dość wysoko. Zresztą te stile, które często komentujemy na kanale Piłkarzyki, realizowane przez włodarzy z Signal Iduna Park, pokazują, że to jest raczej rozsądnie zarządzany klub. Wiadomo, że to ma wypełnić pewną lukę powstałą najprawdopodobniej po odejściu Hakimiego, w zasadzie po jego powrocie do Realu Madryt. Prawy obrońca, który oczywiście tak nieco intuicyjnie jakieś 4-5 lat temu jawiłby się jako taki typowy zmiennik na przykład Łukasza Piszczka, w tej chwili rzeczywiście ma jakąś przyszłość przed sobą w Borussii. Pytanie, jak zagospodaruje tego piłkarza sam Lucien Favre. Dobre warunki fizyczne, jest ciąg na bramkę rywali, niejednokrotnie również Thomas Meunier przecież w akcjach PSG potrafił się podłączyć, dograć z prawej strony, gdzieś tam tej ostatniej części boiska kluczowej dla akcji ofensywnych, dlatego myślę, że z tego transferu powinni fani Borussii być zadowoleni. Tym bardziej, że jakieś sygnały ze strony francuskich mediów i przede wszystkim samych włodarzy PSG podobno były, żeby przedłużyć kontrakt z Belgiem właśnie w stolicy Francji. Tym bardziej cieszy pewnie to, że udało się Thomas Meunier przekonać do tego transferu do Niemiec. Jak ostatecznie będzie wyglądał wkomponowany w jedenastkę Borussii? Zapewne na to pytanie poznamy odpowiedź na początku przyszłego sezonu, bo nie podejrzewam, żeby takiego piłkarza od początku w przyszłej kampanii nie eksploatować. Co ciekawe, przy transferze Meuniera muszę powiedzieć o jednym panu. Nie wiem, czy kojarzycie, ale na kanale Piłkarzyki i na Piłkarzykach Plus, kiedyś jeszcze na Fortunie, pojawiały się informacje na temat Jude'a Bellinghama, czyli piłkarza Birmingham City, który robił niebywałe wrażenie na wszystkich komentatorach angielskiej piłki, zwłaszcza tych niższych poziomów, aniżeli poziom Premier League. Jeżeli chodzi o Borussię Dortmund, to ona już w zeszłym tygodniu, na jego początku, wykazywała silne zainteresowanie tym zawodnikiem. Na tyle silne, że naprawdę we wszystkich mediach było głośno o Bellinghamie. Przynajmniej jakieś drobne artykuły się pojawiały. Teraz te informacje się jeszcze bardziej konkretyzują i być może, że przy kolejnym centrum transferowym Będziemy mówić już o potwierdzonym transferze. Początkowo Birmingham chciało nieco więcej za tego piłkarza, ale w tej chwili Borussia znowu umiejętnie negocjując podobno położyła na stole kwotę 20 milionów euro, na którą włodarze z Birmingham mają przystać. Ciekawe, tym bardziej, że przecież swego czasu mówiło się o 30-milionowym transferze do Manchester United, który gdzieś tam po drodze zgasł, więc jeżeli okaże się, że wszystko udało się fantastycznie poprzeciągać na stronę zespołu z Westfalii, no to po raz kolejny chapeau bas. Kolejne dwa potwierdzenia transferów dotyczą nazwisk dwóch panów z ekipy The Toffees, Morgan Schneiderlin i Maarten Stekelenburg. Obaj już nie będą prezentować się w przyszłym sezonie w drużynie Carlo Ancelottiego. To jest część, element bardzo ciekawych porządków, które mają miejsce na Goodison Park. Przeczytałem ostatnio taki artykuł na The Times, gdzie było opisane to, w jaki sposób Carlo Ancelotti chce przeprowadzić rewolucję płacową, pozbywając się z komina płacowego tych piłkarzy, którzy jednocześnie są złogami. Podobno komitet transferowy Evertonu jest w stanie nawet 250 tysięcy funtów zwolnić, jeżeli chodzi o sprzedanie poszczególnych zawodników, bądź też nie podpisywanie przedłużeń, jak w przypadku Martina Stekelenburga. 250 tysięcy funtów rozkłada się m.in. na takich graczy jak właśnie Schneiderlin, Stekelenburg, Garbat czy Nias, więc dość ciekawie będzie wyglądać to następne kilka miesięcy w niebieskiej części Liverpoolu. Jeżeli chodzi o to, po jakich piłkarzy Everton będzie sięgał, na pewno jeszcze będziemy do tego wszystkiego zaglądać. Krótkie kilka słów o jednym i drugim zawodniku, czyli o Stekelenburgu i o Schneiderlinie. Ten pierwszy, czyli Martin Stekelenburg, to jest piłkarz znany na europejskim rynku. Na pewno przychodząc do Ajaxu również znany fanom tego klubu. W Amsterdamie przecież sporo czasu spędził, a teraz będzie miał okazję zastępować najprawdopodobniej pierwszego bramkarza w drużynie jakiegokolwiek menadżera, czy to będzie Ten Hag, czy to będzie ktoś inny, bo również wokół nazwiska Ten Haga, jak to zresztą bywa przy okazji okienek transferowych, pewne plotki krążą. No ale pożyjemy, zobaczymy. Na razie nie przesądzam losu szkoleniowca drużyny z Amsterdamu. No a jeżeli chodzi o Morgana Schneiderlina, to tutaj transfer rzędu 2-3 milionów euro. Różne źródła podają różne informacje. Francuzi piszą o około 2,5 milionowej kwocie, więc myślę, że można się na taki konsensualny kierunek zgodzić. Nicea raczej powinna korzystać radośniej <laughs> z usług samego Schneiderlina. Ten zawodnik w Premier League zaczął się nam powoli wypalać już od momentu odejścia z Southampton. Później było przeróżnie, no ten epizod w Manchesterze United, ta nierówność w Evertonie, to wszystko tak naprawdę zmierzało do tego, że raczej będzie szukał swojej okazji do gry w jakiejś innej, może nieco słabszej lidze. Zdecyduje się na ligę i myślę, że nie pożałuje tego kroku. Na pewno nie pożałuje w odniesieniu do tego, jaki projekt chce stworzyć Carlo Ancelotti. Kontrakt miał do 2021 roku, więc to była też ostatnia szansa, ostatni gwizdek na spieniężenie tego piłkarza w jakiejś formie. Co prawda, patrząc na tę kwotę, można tylko wzruszyć ramionami i powiedzieć, że chyba nie jest to coś, do czego Moshiri aspirowałby, no ale i tak to jest zawsze pozbycie się pewnych problemów płacowych z klubu. Jeżeli chodzi o informacje potwierdzone, to również trzeba wspomnieć o Mario Pašaliciu. On już jest na stałe w drużynie Gian Piero Gasperiniego. Atalanta przejmuje tego piłkarza za 15 milionów euro.
Co jest kolejnym dobrym sygnałem dla planów transferowych drużyny Franka Lamparda. Wiadomo, że trzeba zarobić, żeby móc wydać. Jeszcze wielu różnych piłkarzy ze Stamford Bridge zespół The Blues ma się pozbyć. Na Remario Pasalic to był taki piłkarz, do którego odejścia chyba zdążono się już dawno przyzwyczaić. W każdym razie 15 milionów nie boli, więc teraz pytanie, w którą stronę pójdzie spożytkowanie tych pieniędzy? Sugeruję na przykład dołożenie tej kwoty do takiego fajnego transferu lewego obrońcy z Leicester. No i dobra, zanim przejdziemy do plotek, ważna informacja odnosząca się do przedłużeń w zespole kanonierów, przedłużeń kontraktów oczywiście. Aj, no nie wiem, jak mam to skomentować do końca, próbowałem sobie ułożyć coś w głowie, no i chyba będziemy improwizować. Słuchajcie, każdy kibic Arsenalu chyba sądzi, że pułap zarządzania tym klubem powinien gdzieś być na tym poziomie. A zdaje się, że on po prostu jest gdzieś na tym poziomie i dlatego takie, a nie inne przedłużenia i takie, a nie inne ruchy kontraktowe mają miejsce. David Luiz z przedłużoną umową na kolejny rok, do 2021 roku, więc jeszcze cały sezon spędzi w drużynie Mikela Artety. Zapytacie zapewne, czy są jakieś plusy tego transferu? Odpowiem, no pewnie jakieś są, tym bardziej, że w mediach pojawiają się takie opinie, zwłaszcza wśród ludzi, którzy obserwują Arsenal w Anglii na co dzień, że Mikel ceni tego piłkarza ze względu na jego wkład w szatnię, na jego umiejętność komunikacji z innymi młodszymi zawodnikami, na jego doświadczenie, na jego umiejętność wychodzenia z pod presji, z też takimi dobrymi, długimi podaniami, którymi przecież David Luiz się cechuje, ale pytanie, czy to jest piłkarz, którego powinno się w jakiś sposób nagradzać tym przedłużeniem, bo tak naprawdę na początku mówiło się przecież, kiedy David Luiz przychodził do klubu, o dwuletniej umowie, potem się okazało, że to był tylko roczny kontrakt z opcją przedłużenia o kolejny rok, no i ostatecznie ta opcja się nam teraz zmaterializowała. 120 tysięcy funtów, które David Luiz zarabia, to jest naprawdę bardzo duża suma. To jest kwota, którą można byłoby przeznaczyć na finansowanie pensji ciekawszych, młodszych zawodników, którzy byliby zdecydowanie bardziej perspektywiczni. Tym bardziej, że przecież mówiło się w klubie o polityce transferowej mającej być opartej na młodych zawodnikach, takich właśnie jak William Saliba, ściągany przecież z Saint-Étienne w zeszłym letnim okienku transferowym, który przecież w drużynie zielonych został. No ale co z tego, skoro podpisuje się znowu kontrakty z piłkarzami starymi, którzy nie do końca będą w stanie przystawać do tej polityki transferowej, do jakiej Arsenal aspirował. Już pomijam te wszystkie błędy indywidualne. Ja wielokrotnie mówiłem, że David Luiz popełnia tych błędów znacznie więcej niż się wszystkim jego zwolennikom wydaje. On niejednokrotnie w meczu potrafi zrobić taki bubble, który w normalnych okolicznościach skończyłby się bramką dla przeciwnika i tych tak naprawdę bramek memicznych powinien już mieć na swoim, w cudzysłowie, koncie, no z dobry tuzin, jak nie więcej, więc dla mnie absurdalnym jest przedłużanie kontraktu z obrońcą w sytuacji, kiedy tak niepołatana i tak karykaturalna jest obrona. No ale dobra, zostawiam to Mikelowi i jego sztabowi szkoleniowemu, może rzeczywiście ten wkład taki mentalny w drużynę Dawida Luiza i to doświadczenie <laughs> jest na tyle kluczową kwestią, że Dawida Luiza chcieli przedłużyć. Ale uwaga, dochodzimy teraz do lepszych jaj. Pablo Mari na czteroletniej umowie to jest jeszcze transfer zrozumiały, bo on rzeczywiście miał występy dość dobre, takie, które raczej powinny radować kibiców Arsenalu, tym bardziej, że do koncepcji taktycznej Mikela Artety również ten piłkarz pasuje ze względu na lewonożność. Ale Cedric z czteroletnią umową to są dla mnie jaja najwyższej wagi. Poważne, naprawdę. Słuchajcie, gość, który nie zagrał żadnego kompetytywnego spotkania w zespole kanonierów, bo przyszedł z kontuzją, ktoś, kto tak naprawdę od czasu tego swojego piku w Southampton, gdzie prezentował naprawdę świetne umiejętności, raczej schodził, aniżeli wchodził na kolejny lepszy poziom, dostaje czteroletnią umowę. Cedric w tym roku będzie obchodził swoje 29. urodziny. Doliczcie sobie do tego 4 lata. Odchodzić z Arsenalu jako piłkarz wolny, bez kontraktu, będzie w wieku 33 lat. Jeżeli oczywiście Arsenal nie zdecyduje się go wcześniej sprzedać. No, ja nie wiem, po prostu nie znajduję żadnego logicznego wytłumaczenia. Wszyscy kibice w Anglii również pewnie za głowy się łapią. Mikel co prawda obserwuje go w treningu, widzi, co ten piłkarz ma do zaoferowania. My tego nie widzimy, więc być może jesteśmy w pewien sposób ślepi, no ale czteroletnia umowa to jest no po prostu absurd z naszej perspektywy, więc nic dziwnego, że wszyscy kibice mogą teraz wzruszyć ramionami i się zastanawiać, co się tam dzieje. Niektóre angielskie konta na social mediach, które obserwuję, podają przeróżne informacje, cytując Mislintata, Svena Mislintata, który oczywiście przyszedł na chwilę do Arsenalu, miał zrewolucjonizować sposób ściągania zawodników, zrewolucjonizować sposób doboru poszczególnych kandydatów do gry w kanonierach, no ale ostatecznie zrezygnował. Cytują Mislintata, który mówi, że w klubie panuje kompletny chaos, że jest bałagan, że nie tak to powinno wyglądać jak w dojrzałym, profesjonalnym klubie według standardów XXI wieku i wszystko na to wskazuje. O tych ruchach transferowych będzie można zdecydowanie więcej powiedzieć w przyszłym sezonie. Ten sezon jest już spisany na straty przez wielu kibiców kanonierów, co zresztą było widać także w moich reakcjach po ostatnich spotkaniach. Ale i tak, ja nie znajduję naprawdę takich bardzo przekonujących argumentów stanowiących o tym, że to są dobre, naprawdę dobre ruchy transferowe. Dodatkowo przedłużenie do końca sezonu Daniego Ceballosa. Zobaczymy, czy ostatecznie połaszą się na tego piłkarza, ale od momentu tego wybitnego spotkania z Burnley, które rzeczywiście Dani Ceballos miał w pierwszej części sezonu bardzo dobre, nie było też jakichś świetnych, naprawdę wybitnych występów ze strony utalentowanego hiszpańskiego piłkarza. Jeden z najlepszych, najciekawszych występów to był ten w prezentacji klubowej, kiedy naprawdę mu fajny filmik na przywitanie skroili. Tak więc, no cóż, pozostaje jedynie się zastanawiać, w którą stronę to zmierza. To było takie chwilowe wynurzenie się kibica kanonierów z uwagi na <laughs> te poranne informacje o przedłużeniach. Przechodzimy do dalszej części CT. Na koniec szybkie informacje transferowe dotyczące plotek, tych najciekawszych, najgorętszych. Pierwsza dotyczy dwóch piłkarzy, Artura i Miralema Pjanicza. Pierwszy jest oczywiście reprezentantem w tej chwili jeszcze Blaugrany, czyli zespołu z Barcelony, drugi zespołu z Piemontu, a więc Juventusu. Pomiędzy nimi miałoby dojść do wymiany. Różne informacje na przestrzeni ostatnich 2-3 dni się pojawiają. Chyba ta najbardziej Interesująca to taka, która zakłada transfer za około 80 milionów euro Artura z Barcelony do Juve, a na zasadzie transferu o 10 albo o 15 milionów euro mniejszego miałby do zespołu Blaugrany przejść Miralem Pjanić. Teraz patrząc na perspektywę jednego i drugiego zespołu i wzbogacenie potencjalne zarówno Blaugrany, jak i Starej Damy. Artur, piłkarz urodzony w 1996 roku, Miralem Pjanić w 1990. 6 lat różnicy pomiędzy jednym a drugim piłkarzem. Zarówno jeden, jak i drugi piłkarz znajdują się w pewnym dołku, chociaż w większym dołku wydaje się być w tej chwili Brazylijczyk. No nie zebrał pochlebnych opinii za wczorajsze spotkanie z Atletikiem. Tak więc tutaj można zajrzeć do reakcji kibiców Barcy na to, jak prezentował się Artur, jakie miał problemy z wizją, jakie miał problemy z podejmowaniem decyzji, jak ostatecznie też niektórzy faworyzują także opcję tego transferu, dlatego że mają w perspektywie to, że jednak rozczarowuje w ostatnim czasie Artur. Z Miralemem Pjaniciem wydaje się, że jest nieco podobnie w niektórych elementach, to znaczy w tych rozczarowaniach, które nawiedzają kibiców Starej Damy, ale nadal jest to pewnego rodzaju ugruntowana firma, piłkarz niezwykle doświadczony. Czy taki piłkarz akurat się w tej chwili Barcelonie jawi jako ten priorytetowy do obowiązkowego ściągnięcia na Camp Nou? Nie jestem tego do końca pewien. Co prawda, jeżeli chodzi o umiejscowienie taktyczne jednego i drugiego piłkarza, to oni są względem siebie kompatybilni, poniekąd się zazębiają. Artur również może grać nieco głębiej, nie tylko w środku, w kreacji. Tak samo jak Miralem Pjanić, który przecież regularnie grywa na pozycji registy, rozgrywając z tyłu piłki, rzucając je gdzieś tam do przodu w ciekawy sposób. Także jeden i drugi mogą grać nieco wyżej. Co prawda Pjanić już dawno takich regularnych występów wyżej nie zaliczał, ale nie wyklucza to takiego udziału, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Maurizio Sarri podobno ma skusić Artura, który przecież negował ten transfer w pierwszej fazie informacji, które do nas spływały, opcją reżyserowania gry w Juve. Nie wiem, czy to do końca dobrze świadczy o Maurizio Sarrim, że decyduje się deklarować i w ten sposób ściągać piłkarza. Patrząc na ostatnie występy Artura, na pewno obserwował i na pewno widział, co się z tym piłkarzem działo. Być może odnosi się tylko do tych archiwalnych występów, no ale to jest pewnego rodzaju trenerska naiwność. Też pytanie, na ile potwierdzone są te informacje, które przed chwilą Wam wyłożyłem. Zobaczymy. To oczywiście będzie rozstrzygać się w kolejnych dniach. W tej chwili jeszcze do realizacji tego transferu wydaje się być droga daleka, chociaż termin ostateczny, który ma podobno zdecydować o być albo nie być tego ruchu, to 30 czerwca, więc ta droga będzie nam się w perspektywie najbliższych dni szybko skracać. Na koniec trzy szybkie informacje. Thiago, Ndombele i Sane. Ten pierwszy to oczywiście piłkarz Bayernu, który ma umowę jeszcze przez rok obowiązującą. Bayern podobno nie do końca jest w stanie przekonać samego Brazylijczyka do pozostania w drużynie.
Pytanie też, jak Hansi Flick się na samego piłkarza zapatruje, ale patrząc na regularność jego selekcji, która jest raczej wątła w kontekście tego, co było kiedyś, można mniemać, że dochodzi do pewnego rodzaju frustracji ze strony brazylijskiego piłkarza. Czy Liverpool sięgnie po piłkarza z bardzo ciekawym bio? Zobaczymy, ale jest taka plotka, jest taka pogłoska, więc warto przyglądać się tej informacji. To jest też ważne w kontekście dalszych planów transferowych Bayernu, bo wiadomo, że Thiago zajmuje dość istotną pozycję w polityce płacowej tego klubu i wiadomo, że jego offload, kierując się angielską terminologią, czyli jego odejście z klubu, będzie też pozytywne dla samego klubu w kontekście ściągania młodych, utalentowanych Niemców. Jakich? Pewnie się domyślacie. <laughs> Jeżeli chodzi o innego piłkarza łączonego z Bayernem, no trzeba powiedzieć, że Leroy Sané wydaje się już być na tej ostatniej prostej. Podobno nie wyraża już definitywnie chęci pozostania w Manchester City. Informował zresztą o tym sam Pep Guardiola, więc wyczekujemy. Cały czas wyczekujemy tak naprawdę tego ostatecznego transferu, tego ostatecznego potwierdzenia ruchu Leroya Sané do Bawarii. No a ostatnia informacja, Tanguy Ndombele nie jest zadowolony ze swojej pozycji i jeszcze to wszystko podsyciły wczorajsze derby Londynu. Nic dziwnego, różne wypowiedzi, które padały z ust Jose Mourinho, takie enigmatyczne w jego stylu, mówiące o tym, że on tak naprawdę stara się dobrać najlepszą jedenastkę możliwą do Tottenhamu i wiadomo, że niektórzy będą cierpieć, że on jakby mógł, to by 12-13 piłkarzy wystawił i wiadomo, że w grupie tych dwóch poszkodowanych dotyczących tej puli 12-13 jest m.in. Tanguy Ndombele, który podobno jest już całą sprawą sfrustrowany. Wejście do zespołu miał ciekawe, potem delikatnie się wzniósł, żeby ostatecznie zacząć opadać i w tej chwili chyba taka tendencja, taka, nie wiem, być może sinusoida, bo być może Tanguy Ndombele z tego wyjdzie, być może ta plotka okaże się być bójdą. No ale mimo wszystko jest pewnego rodzaju powodem, dla którego Ndombele raczej nie jest tą opcją numer jeden faworyzowaną przez Jose Mourinho. PSG na horyzoncie. Barca podobno też, bo informowało o takim kierunku L'Equipe, ale po cichu szykuje się Al-Khelaifi ze swoimi bombardierami transferowymi, żeby po Ndombele sięgnąć. Zresztą na francuskim rynku, wewnątrz tego, co się dzieje w ligę, było głośno, kiedy Tanguy Ndombele miał odchodzić z Lyonu o właśnie potencjalnym kierunku paryskim. To ostatecznie uległo pewnemu rozkładowi, kiedy postawił te ponad 60 milionów Tottenham na stole, no ale pewnie zainteresowanie tym piłkarzem akurat nie wygasło, więc zobaczymy, warto również obserwować tego piłkarza. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze centrum transferowe. Ja bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Dajcie znać, co sądzicie o poszczególnych transferach. No i widzimy się już jutro na kanale Piłkarzyki. Trzymajcie się, cześć!